Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj mam dla Was filmik o tym, co nowego trafi lub już trafiło na rabaty na sezon 2024. Zajrzymy także do tunelu i zrobimy mały przegląd wysiewów. Co i jak tam rośnie, jak się udało, czy w ogóle się udało. Także zainteresowanych zapraszam do dalszego oglądania. Jak do tej pory moimi nowościami były zawsze byliny i trawy ozdobne, ale tym razem będzie coś jeszcze. I zaczynamy po kolei, aby niepotrzebnie nie przedłużać, już opowiadam, co powiększy ogrodową kolekcję. Na początek byliny, które są prezentami z okazji imienin. Pierwszy to omieg wschodni Leonardo Compact. Wiosenna bylina znana od lat, o pięknych, żółtych, wesoło kwitnących kwiatach oznajmujących nadejście wiosny. W miarę postępu sezonu zaczyna zanikać i znikać z rabaty, aby wczesną wiosną znów wystartować do życia nie wiadomo skąd. Dlatego warto go sadzić w towarzystwie czegoś, co zapełni pustkę po tych właśnie bylinach. Dorasta do około 30 cm. Druga nowość to złocień Banana Cream. Odmiana o zwartym, wyprostowanym pokroju i, jak twierdził sprzedawca, cudnych bananowo-żółtych kwiatach. Ma dorastać do około 45 cm, kwitnąć od czerwca bujnie i długo. A jak to będzie, zobaczymy. W tunelu zimowała sobie nowa odmiana kocimiętki, tym razem odmiana Neptun. Był to mój posezonowy zakup. Nie zdążyłam jej posadzić w gruncie przed zimą, więc teraz na spokojnie znajdę dla niej fajną miejscówkę. Tak samo zimę spędziła trojeść krwista Cinderella. Mam tutaj dwie sztuki przycięte wczesną wiosną i jak widać fantastycznie odbija wieloma pędami. Jesienią w takiej donicy były po dwa pędy, więc już widać jakiś potencjał w tej roślinie. No i oby tak dalej. Jeszcze nie wiem, gdzie i z czym ją posadzę, bo to są tylko dwie sztuki zakupione na próbę, więc jakiejś plamy kolorystycznej z tego nie będzie. Co najwyżej jakiś wyższy różowy akcent, bo zakwita na różowo na przełomie lipca i sierpnia.
To tyle z bylin zakupionych, a teraz tak zwane zdobycze, czyli to, co tygrysy lubią najbardziej, a mianowicie darmowe wymiany roślinne ze znajomymi. Zdecydowana większość to przeróżne odmiany marcinków, czyli astry jesienne. Udało mi się zebrać całkiem fajną ilość tych bylin w przeróżnych kolorach i różnej docelowej wysokości, więc będą i niższe, i wyższe. A ponieważ kwitły, kiedy je zwoziłam do siebie, więc będą od bladoróżowych przez różowe, ciemnoróżowe, niebieskie i fioletowe. Poza tym do grona bylin dołączy także krwiściąg różowy oraz gipsówka w kolorze jasnoróżowym. Tak się prezentują te zdobyte sadzonki. Reszta sadzonek, które wbiły się w dzisiejszy kadr, to już moje osobiste byliny z ogrodu, wykopane i podzielone jesienią na okoliczność obsadzania nowych rabat. Mam tutaj oczywiście moje ukochane rozchodniki okazałe, koci miętki, jeżówki purpurowe, szałwie karadonna, orliki, śmiałki darniowe, jeżówki białe, żółte i miks szałwiowy. Szałwie, których do końca nie oznaczyłam wtedy przy wykopywaniu, no i teraz pojęcia nie mam, jakie to są odmiany. Ale tak czy siak wszystkie wylądują na rabatach, choćby każda była w innym kolorze. Jeśli chodzi o roślinki w tunelu, to jest tutaj totalny miks wszystkiego. Ale pokażę wszystko, co mam, żebyście później nie powiedzieli, że poleciała do szkółki, kupiła gotowce i obsadziła hektary rabat. <laughs> No nie, moi drodzy, ja tu sobie wysiewam, pikuję, przesadzam, cuduję, żeby te nowe rabaty, puste rabaty, czymś jednak móc obsadzić i żeby był to możliwie jak najmniejszy koszt, że tak powiem, uzyskania bujnych rabat. Tak więc zaczynamy po kolei wszystkie doniczki.
Kocimiętkę w narożniku już pokazywałam, a tutaj po sąsiedzku ukorzeniane pędy rozchodnika w odmianie Rainbow Xenox. Bardzo fajnie się udały akurat te sadzonki. Natomiast rozchodniki ukorzeniane późną jesienią, no, wyglądają marnie, ale też Wam je pokażę. No zobaczcie, bez porównania tamte, a te. Tutaj takie lichotki, czyli zdecydowanie za późno się za to zabrałam i efekt jest po prostu marny. No ale coś tam odbija i na pewno jakieś miejsce dla nich znajdę. Tutaj skrzyneczka z orlikami wysianymi 9 lutego. Po sąsiedzku szałwia omączona, czyli ta jednoroczna. Z tyłu przy ścianie przymiotno ogrodowe w kolorze fioletowym i różowym ma być. Mam tego dosyć sporo. No i wreszcie to przymiotno trochę się ruszyło, bo tak stało, stało, rosnąć nie chciało. I teraz jak mu w końcu dogrzało, no to się ruszyło. No i super, niech rośnie. Przed nim łubiny, już przepikowane. Tak, moi drodzy, pikowałam łubiny. Ja wiem, że to korzeń palowy i tak dalej, ale nie było wyjścia, bo wysiałam je w takich maciupeńkich multipaletkach i te korzenie już poprzechodziły na wylot, więc nie było na co czekać. Przed świętami tutaj wszystko pikowałam do takich już doniczek P9. Obok łubinów tajemnicze desmodium kanadyjskie. To Wam mówiłam kiedyś tam przy okazji wysiewów domowych, że wysiałam takie coś, no i to wzeszło. Sadzonki na razie jeszcze takie, że tak powiem, mikre, no ale listków przybywa, jest nadzieja, że coś z tego wyjdzie. W tych multipaletkach siedzą sobie sadzonki Gaillardi. Ona była wysiana 12 lutego, a po sąsiedzku odmianowa jeżówka Big Kahuna, wysiana 15 lutego. Bardzo ładnie wyglądają. Przepikowałam, wzięłam się, znaczy uzbroiłam się w cierpliwość i każdą taką jeżóweczkę przepikowałam do oddzielnej komórki. Niech będzie tak jak w szkółkach, <laughs> profesjonalnie, każda sztuka ma swój domek.
Za nimi dość sporo rudbeki jednorocznej. Kupiłam na rynku latem 3 sadzonki i pani mi powiedziała, że z tą rudbekią jest różnie. Raz zimuje, raz nie, w zależności od mrozów. Więc ryzyk fizyk. Zebrałam nasionka, wysiałam tak na wszelki wypadek, gdyby tamte 3 jednak nie odbiły. Okazuje się, że te sadzonki zakupione pokazują się i odbijają, wychodzą z ziemi. No ale jak to mówią, przezorny zawsze ubezpieczony, więc <laughs> co zebrałam, to wysiałam. I tym sposobem mam teraz całkiem sporą kolekcję tych rudbeki. Co ciekawe, kolory niekoniecznie muszą być takie same jak te, które zakupiłam. Pani powiedziała, że lubią się krzyżować i co roku wychodzą różne miksy kolorystyczne tych rudbeki. To są takie dwu-, trzybarwne. Także zobaczymy, co w tym roku z tego wyjdzie. Na tej półce ciąg dalszy tejże rudbeki, a po sąsiedzku marchew dara w ilości hurtowej, bo tak jak widzicie i na tej półce, i na tej, i jeszcze na tej. W różnych terminach ją wysiewałam, ale chyba wzeszły wszystkie <laughs> nasionka, bo jest tego po prostu multum. Nad marchewką groszki pachnące. Już czas i pora im do gruntu, ale na razie no po prostu <laughs> nie mam czasu się w to bawić. No niemniej jednak aż się proszą, żeby już wysadzić je gdzieś przy jakiejś podporze i niech sobie rosną dalej. Tutaj obracamy się. Może ja wejdę troszkę wyżej, żebyście lepiej widzieli. Tutaj jest jednoroczna kraspedia. Po sąsiedzku złocień karłowy, również jednoroczny. I tutaj jest, co tu jest? Ciąg dalszy rudbeki jednorocznej. O matko, chyba hektar tym <laughs> zasadzę w tym roku. Półka niżej to ciąg dalszy łubinów. A tutaj, <laughs> zobaczcie, to jest złocień margaretka. No to po prostu <laughs> wzeszło jak szalone. A muszę Wam powiedzieć, że nasiona były już dosyć stare. Leżały chyba ze 3 lata w szafce na półce, także no zadziwiły. No wzeszły jak las.
Tak samo jak las. Zobaczcie, tutaj wzeszła firletka kwiecista. Też te nasionka chyba już 2 lata leżały sobie. No i tak mówię, a tam wysieję, to wysieję, co wyjdzie, to będzie. <laughs> I po prostu no coś niesamowitego chyba wzeszło wszystko. Ja nie wiem, może jakąś szkółkę otworzę. No tak czy siak to jest firletka kwiecista. Ona była i biała, i różowa, taki miks kwiatów, też no wiosenna bylina. Tu dwie duże skrzynki opanował trzcinnik krótkowłosy. I ja go z Wami wysiewałam. W tej chwili to są takie fajne sadzonki już w doniczkach P11, żeby on mi się tutaj fajnie korzenił i fajnie przyrastał. No, na razie idzie mu super i mam tutaj takie dwa duże trawniki w dużych skrzyneczkach. W tych dwóch skrzynkach to już jeżówkowy miks. Tutaj dosłownie będzie wszystko. I białe, i żółte, i różowe, i jakie tamkolwiek mi się udały zebrać. Gdyż jak to ja miałam wyrzucić, ale żal było wywalić na <laughs> kompost takie dojrzałe główki jeżówek, więc wysiałam. Na pewno z kimś się tym materiałem podzielę, bo niemożliwe, żeby wszystko trafiło na moje rabaty. No i z tyłu rozplenice, ale rozplenice w tym roku wyszły mi gorzej niż trzcinnik. W tamtym roku trzcinnika niewiele się doczekałam, chyba nie wiem, no kilka marnych sadzonek, a rozplenice były super. W tym roku odwrotnie. Rozplenica gorzej, a trzcinnik fantastycznie. No i jeszcze co nieco z roślin jednorocznych. Tutaj mam tak zwany len letni. Jestem ciekawa tej rośliny. Jakaś pani kiedyś mi polecała, żeby sobie wysiać i spróbować, bo podobno kolor tych kwiatów jest obłędny, malinowo-różowy, więc zobaczę. Niecierpliwie czekam na efekty. Piętro wyżej tak zwana titonia. Kwiaty mają być pomarańczowe, więc równie ciekawie się to zapowiada. I zobaczymy, co z tego będzie.
I na koniec przeglądu wysiewów aminek egipski. Ja już go miałam nie wysiewać, bo on bardzo opornie u mnie wschodzi, nie wiem czemu, ale chyba poczuł konkurencję marchewki Dara, no bo jak widzicie też fajnie powschodził. I mam zamiar go w tym roku tak posadzić kępkowo, nie jakoś na sztuki, tylko takimi kępkami. Co będzie, to będzie. A i jeszcze Wam powiem o przygodzie z szałwią Caradonna. Te dwie skrzynki były równo obsiane, ale w czasie mrozów ta skrzynka była przy drzwiach i po prostu ścięło mi wszystkie maleńkie siewki Caradonny. Ta skrzynka, która stała troszkę dalej, ocalała i siewki ładnie wzrastają, natomiast tutaj wszystko mróz zniszczył. Dlatego wysiałam nasionka jeszcze raz, no i teraz już powolutku sobie wschodzą. To już są sadzonki raczej na przyszły rok, na przyszły sezon. Być może dopiero do gruntu trafią na jesieni, ale mnie to nie przeszkadza. Można przecież dosadzać o każdej porze roku, byle się wyrobić przed zimą. Także czy one będą wcześniej, czy później, to mnie tam jest bez różnicy. Nie muszę wszystkiego naraz wysadzać. Niech sobie tutaj spokojnie rosną. Już na sam koniec przechodzimy do egzemplarzy, które w tym roku posadzę jako zaczątek wyższego piętra rabat. Zanim je posadzę i znikną w krajobrazie bylin i traw, pokażę Wam je z bliska. Pierwsza to śliwa wiśniowa Pissardi, u mnie w formie krzewiastej. Niestety jest już po kwitnieniu, bo w szkółce w zacisznym miejscu to kwitnienie było wcześniej niż w normalnych warunkach, ale kwitła na cudny różowy kolor. Liście ciemnowiśniowe będą fajnym kontrastem w ogrodzie, gdyż takich kolorowych egzemplarzy nie mam zbyt wiele. W podobnej kolorystyce jest u mnie tylko pęcherznica. Druga nowość to świdośliwa lamarcka i balerina. Są to krzewy zarówno ozdobne, jak i użytkowe, więc tak zwane dwa w jednym. Coś dla ciała i dla ducha, więc super. Póki co u mnie po dwa niepozorne patyczki, ale już kwitną i cieszą. Dajcie znać, czy macie świdośliwy i jak się sprawdzają, jeśli chodzi o ich walory smakowe. Osobiście nie jadłam owoców, ale nawet jeśli byłyby takie sobie smakowo, to zostaną jako forma ozdobna ogrodu. Trzeci gatunek to wierzby dekoracyjne.
Mam już w ogrodzie Hakuronishiki, a teraz do kolekcji trafiły tradycyjna iwa, po sąsiedzku Kilmarnock pendula, czyli taka o zwisających do ziemi pędach, oraz wierzba Aso. MT Aso, MT Aso, no jakoś tak, która ma zakwitać różowymi kotkami. Bardzo ciekawi mnie ten efekt. No, zobaczymy. Może być przyjemnie dla oka. Takie cuda ubogacą rabaty w tym roku. Co prawda na jakiś efekt trzeba będzie poczekać, ale wsadzone będą już sobie rosły i za jakiś czas pokażą swoje piękno. Myślę, że z czasem trafią do mnie jeszcze jakieś krzewy, a może i punktowo posadzę jakieś drzewka, aby wprowadzić więcej różnorodności. Zobaczymy. Nie wszystko naraz, nie wszystko od razu. Ja wiem, że brakuje w tej nowej części elementów drzewiastych i mniej wtajemniczeni w temacie często mi o tym piszą, że owszem, ogród ok, dużo bylin i traw, ale gdzie drzewa? Dlaczego tylko same tuje? Musicie wiedzieć, że ta część ma dopiero kilka sezonów. Kiedyś było tu poletko wierzby energetycznej, a po drodze zaczątki sadu, w którym nie do końca się odnalazłam, więc powoli następują zmiany. Posadzę to, co zakupiłam i będę obserwować postępy. Czy będzie mi to pasowało wizualnie, czy się sprawdzi w połączeniu z całą resztą. Zobaczymy. Trzymajcie kciuki, a jeśli macie u siebie tego typu krzewy, to piszcie, czy jesteście zadowoleni z efektów. U mnie w ogrodzie są to nowości, ale tak naprawdę to są wszystko dawno dostępne drzewka i krzewy i pewnie w większości z Waszych ogrodów one goszczą. Na dziś to tyle. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia bądź usłyszenia. Cześć.